Jestem bardzo częstym e, gościem i jurorem na Okwie w Koninie. Byłem wiele razy też na Zoomie w Jeleniej Górze, więc e, ten e, amatorski, że tak powiem, tryb festiwalu jest mi dobrze znany. I tak naprawdę ja wiem, że to zabrzmi jak herezja, ale ja nie widzę żadnej różnicy między rynkiem amatorskim a zawodowym. Przeciwnie, amatorzy nawet kiedy się pomylą, to ich szczerość, odwaga jest imponująca w stosunku do pewnej mm, obłudy i walki o sławę i popularność, jaką reprezentują elity artystyczne. Więc ja w ogóle nie, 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 nie kawałkuję kina na amatorski i nieamatorski. Przeciwnie, często e, tutaj było tak. E, dwóch debiutantów zrobiło genialne filmy, których nie powstydziłby się ktoś po siedemdziesięciu szkołach filmowych całego świata. E, może zaprzeczę sam sobie, ale w tym roku nie było za dużo e, propozycji, o których jakość jury by się kłóciło ze sobą. Wystarczyło tych propozycji może plus jeden wyłącznie do przydzielenia nagród. Nie chcę mówić ogólnie o poziomie, bo to jest, to jest jakaś taka, ta, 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 taka abstrakcyjna gadka. Chcę tylko powiedzieć, nie zaprzeczając sam sobie, że kino amatorskie dla mnie i przez całe życie nie różniło się od zawodowego. Ta selekcja musi być bardziej wnikliwa. A już na etapie przyjmowania propozycji, a nie tylko dedykowania filmów do konkursu.